Jaj, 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 jaj. O, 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 o. Jeszcze głośniej!
Prosto ze sceny podczas najlepszego koncertu świata dla Radia VOX F M. Zespół Playboys, Kuba, jesteś z nami. Jakie to emocje towarzyszą ci, kiedy schodzisz ze sceny, kiedy wchodzisz na scenę, kiedy widzisz pod sceną taki tłum fantastyczny, jak tutaj dzisiaj na Jubilerskiej dziesięć?
Emocje są naprawdę nie do opisania i to jest tak, że każdy koncert wywołuje emocje, jeżeli zależy ci na ludziach, jeżeli zależy ci na pracy, którą wykonujesz i jeżeli kochasz tą pracę. Ja uwielbiam scenę, kocham ludzi i kiedy wychodzę na scenę i widzę takie tłumy, tak jak dzisiaj tutaj w Warszawie na koncercie z VOX F M, to serducho się bardzo raduje i człowiek wie, że to, co robi, ma sens, po prostu.
Wiem, że szykujesz kolejną piosenkę dla swoich fanów. Co to będzie?
No właśnie wydaliśmy jeden utworek pod tytułem Bahamy, Morze Miami. To jest taka nasza świeżynka. Mam nadzieję...
Nagrana podczas y, waszej trasy koncertowej y, po właśnie Stanach Zjednoczonych, między innymi Miami, Floryda i tak dalej, prawda?
Zgadza się, zgadza się. Ukrój, utwór nakręcony w Stanach Zjednoczonych, kiedy byliśmy po raz pierwszy grać dla Polonii. Pozdrawiamy całą Polonię, na pewno nas oglądają. Super, naprawdę postanowiliśmy, że to będzie taka pamiątka. Okazuje się, że utwór bardzo się podoba, bo praktycznie w niecały tydzień, za chwilę być może będzie pierwszy milion, a więc super. Ja się bardzo cieszę, że ta piosenka została tak miło przyjęta i oby tak zawsze.
No i też ma taki klimat trochę y, hawajski, hawajskie koszule, hawajskie klimaty, trochę przypominający lata dziewięćdziesiąte.
Zgadza się, ja kocham lata dziewięćdziesiąte. My już wracaliśmy często do lat dziewięćdziesiątych wcześniej. Między innymi utwór Czy pamiętasz jak, w którym wspominaliśmy świętej pamięci legendę pana Krzysztofa Krawczyka, którego uwielbiamy i którego słuchałem od dzie- dzieciństwa. Wcześniej był też taki utwór Ja w to nie wierzę, który wykonaliśmy dzisiaj, kiedy przebieraliśmy się w takie stroje e, z czasów zabaw w remizach, no bo kiedyś przecież nie było takich cudownych koncertów na takich scenach jak tutaj z VOX F M, tylko bawiliśmy się na zabawach w, w, w jakichś takich remizach strażackich, innych salkach, a więc no, lubimy wracać do tych czasów i myślę, że to nie kolejny i nie ostatni raz.
Ja w to nie wierzę, ja chyba płonę, taką dziewczynę chcę mieć za żonę. Usta czerwone i oczy czarne.
Czy znajdziecie czas na wakacje, czy cały czas trasa, trasa, piosenki, utwory, koncerty, fani, wywiady?
My mieliśmy ostatnio wakacje bardzo długie, prawie dwa lata trwały z wiadomych względów, więc teraz cieszymy się, że mogliśmy wrócić i na razie nie planujemy żadnych wakacji. Chcemy grać jak najwięcej, cieszyć się życiem, cieszyć się muzyką, cieszyć się kontaktem z ludźmi, bo dzięki nim po prostu funkcjonujemy, dzięki nim gramy i oby tak było zawsze.
A w jakim aspekcie życiowym pandemia najbardziej dała ci w kość?
Wiesz co, myślę, że nie było jakiegoś takiego aspektu życiowego, w którym pandemia najbardziej dała mi w kość. Myślę, że najgorsze było to właśnie, że siedziałem w domu, nie miałem kontaktu z ludźmi. Człowiek, który jest przyzwy- przyzwyczajony, tak jak ja, że od czternastego roku życia pracuje na siebie, gra, śpiewa, czy to kiedyś na ulicy, czy na imprezach okolicznościowych, czy gdziekolwiek indziej, e, grając jakieś dżemy na, na studiach e, w różnych miejscach w Polsce, no to kiedy w pewnym momencie tego nie ma, no to czujesz się nieswojo, po prostu e, to jest ciężkie do opisania. Ja już nie chcę do tego wracać. Super, że wróciliśmy do normalności i oby tak już było zawsze.
No właśnie niektórzy artyści, y, którzy właśnie też z racji pandemii osiedli w swoich domach, y, mówi, y, mówili, że ciężko im żyć razem ze swoją partnerką, bo zazwyczaj byli w rozjazdach i, ra, i, i, i zazwyczaj y, powrót do domu był radością, a tutaj się okazało, że tak, a wypadałoby gotować obiad, y, cały czas, y, wiesz, żona na głowie i tak dalej. U ciebie też tak było?
Nie, u mnie nie było tak. U mnie zupełnie szczerze nie było tak. Nawet dzięki pandemii e, może, może tak wyszło, że tak musiało być u mnie, bo e, pojawiła się najważniejsza być może kolejna osoba w moim życiu. Na pe- nie być może, na pewno jedna z najważniejszych osób w życiu, Marysia, moja dziewięciomiesięczna córka, którą serdecznie pozdrawiam. A więc e, oczywiście wiele złych czynników, ale ten jeden najważniejszy plus, myślę, że to wszystko po prostu zniwelował i to jest najpiękniejsze.
A czy Marysia już y, próbuje, że tak powiem, podrygiwać do utworów zespołu Playboys?
Myślę, że Marysia, gdybym wam pokazał filmiki, jak wygląda, kiedy gra ktokolwiek, czy Bajera, czy Miły Pan, czy jakikolwiek inny zespół, kiedy tylko usłyszy muzykę, to bawi się lepiej niż ja i ona była dzisiaj tutaj pewnie z Radiem VOX F M i na najszybszym, najlepszym koncercie świata zrobiła e, większy show niż tata, z pewnością.
I żebyśmy się spotykali na antenie radia VOX F M. Playboys, pozdrawiamy, dziękujemy!